Czy nastolatki są w stanie uratować świat od zagłady?
Być może zdziwi Was postawienie tak poważnego pytania na początku recenzji tej książki.
Szkoła szpiegów podbija Europę to książka bądź co bądź humorystyczna, pełna szalonych przygód i niespodziewanych zwrotów akcji, ale to sam autor, czyli Stuart Gibbs, jest temu winien.
By poczuć powagę sytuacji, trzeba na chwilę sięgnąć do poprzedniego tomu serii Szkoła szpiegów, kierunek Meksyk.
W notatce szpiegowskiej na zakończenie padają takie słowa. Wiem, że wiele od was wymagam, a w większości jesteście jeszcze niepełnoletni. Stanowicie jednak naszą najlepszą, może nawet jedyną szansę na ostateczne pokonanie Pająka. Pająk to nazwa terrorystycznej organizacji, której macki sięgnęły samej centrali C I A i teraz nie można ufać nikomu, nawet wysoko postawionym agentom, a może zwłaszcza nim?
Skoro więc stara góra zawodzi, cała nadzieja w młodych dołach.
Co prawda i wśród ich nastoletnich rówieśników zdarzają się agenci wroga, ale o dziwo można się z nimi dogadać i wyciągnąć ważne informacje. W każdym razie trop prowadzi naszych nastoletnich agentów do Europy, a dokładniej do Londynu i Paryża. Odpowiedzi znajdują się w słynnych muzeach, a w jednym z nich bohaterowie spotykają samego pana E, czyli mózg organizacji Pająk.
Więcej nie zdradzę, bo w tych historiach dzieje się tyle, że niemal każdy rozdział to narracyjna wywrotka.
Trzeba oddać autorowi, że od pierwszego tomu utrzymuje równy styl. Jest śmiesznie, akcja galopuje, przygody zaskakują i naprawdę trudno przewidzieć, co się stanie zaraz po odwróceniu kartki. Jednocześnie to kawał dobrze napisanej literatury, bez zbędnej infantylizacji języka w celu przypodobania się nastolatkom. Stuart Gibbs traktuje ich poważnie, co widać zwłaszcza w posłowiach. Niektóre z nich są niemal odezwami do młodych, żeby wzięli odpowiedzialność za świat w swoje ręce.
Ale to już sami przeczytajcie, do czego bardzo Was zachęcam.